Witam 16 kwietnia w 20 dniu prowadzonego przeze mnie eksperymentu odchudzającego metodą Dieta Doman. Czas na śniadanko, pierwszy posiłek. Dzisiaj na śniadanko jajecznica z dwóch jajek na boczku z kawałkiem żółtego serka do przekąszenia. No to jest pierwsza rzecz, ten serek, który należało w jakiś sposób wyeliminować. Dwie kromeczki chleba z masłem i z serem i pomidorek. Herbatka zielona. Przegląd sylwetki i ważenie. Telefon dzwoni, ale 98,1. No może 92 na koniec pokazało. 98, 0. No także cały czas jakiś drobniutki spadek jest, ale generalnie no to już jest ponad 6 kg, które rzuciłem w 3 tygodnie. Wszystko tutaj już pasuje. Także do następnego spotkania, a ja sobie teraz powoli zjem. Czas na drugi posiłek w dniu dzisiejszym, czyli drugie śniadanko. Jak zwykle jogurt z pełną łyżką otrąb pszennych i 10 może takich małych malinek, które miałem. Dorzuciłem sobie banan i mała mandarynka, owoc, albo jakieś tam powiedzmy dwa owoce do tego. No i kawkę sobie w tej chwili robię, czyli to w tej chwili zaczynam jeść. Żegnam się do następnego posiłku, do obiadku, a teraz oczywiście za chwileczkę nagram to na drugim filmie do dokumentacji. Czas na trzeci posiłek w dniu dzisiejszym, obiadek. Dzisiaj taka wielka micha, 8 pierogów. No będę dążył do zredukowania swego w następnym miesiącu, żeby jeść ich 5, bo te pierogi są naprawdę olbrzymie. To jest takich 8 pierogów, nie to jakieś malutkie łóżka, z barszczykiem czerwonym. Ja sobie teraz to spokojnie zjem. Oczywiście nagram to i zapraszam na następny posiłek na kolację. Cześć, czas na ostatni posiłek w dniu dzisiejszym, kolacyjka, miska sałatki George, Pomidorek, ogórki, sałata. Miałem troszeczkę papryki, dodałem, ale najważniejszy ser, no i moje ulubione oliwki, tam 6 czy 7. Jedna kromka chlebka, czyli już w zasadzie jadę 3 kromki dziennie. Kawałek takiego serka brie, a i mam jeszcze ochotę na mandarynkę. No i lampka winka. Zostaje nam cała butelka na wieczór, bo będzie walka bokserska. Dzisiaj Kana. Będziemy ją oglądać, no to sobie później tą buteleczkę wykończymy. Także alkohol jest dozwolony. W zeszłym tygodniu też oczywiście był alkohol, jak byłem na konferencji, na szkoleniu. Wszystko w małych ilościach. No ale oczywiście w ciągu tygodnia nie piję. A w sobotę czy w niedzielę raz na jakiś czas 2 czy 3 lampki takiego wina szkody żadnej nie przynoszą. Także ja teraz sobie spokojnie zjem i żegnam się do jutra rana.